To moja żona mnie zostawiła. Spakowała swoje rzeczy, zabrała nasze wspólne oszczędności, a ja zostałem sam z półrocznym synem w wynajmowanym mieszkaniu. Gdy moja matka dowiedziała się o sytuacji, przyszła do mnie i powiedziała stanowczo: pakuj się, synu, zamieszkasz z małym u mnie. Próbowałem odmówić. Moja relacja z mamą była daleka od ideału. Często się sprzeczaliśmy, a nasze rozmowy kończyły się kłótniami. Ale teraz, kiedy zostałem sam, ona była jedyną osobą, która wyciągnęła do mnie rękę. Moja była żona wyjechała i nawet się z nami nie skontaktowała. Dziękuję, mamo. To dla mnie naprawdę ważne. Powiedziałem z trudem, bo nie przywykłem do proszenia o pomoc. Mama spojrzała na wnuka, który spał w łóżeczku. Daj spokój, nie ma za co dziękować. Nie zostawię was samych. Wnuk zasługuje na to, co najlepsze. Powiedziała, biorąc dziecko na ręce. Chodź, maleńki, teraz babcia się tobą zajmie, a tata będzie miał chwilę, żeby się spakować. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Moja mama zawsze powtarzała, że nie ma czasu na zajmowanie się bachorami, a teraz z takim oddaniem opiekowała się moim synem. Kiedy przeprowadziliśmy się do niej, przygotowała dla nas największy pokój w mieszkaniu, a sama przeniosła się do mniejszego. Gdy próbowałem zaprotestować, tylko machnęła ręką. Dziecko potrzebuje miejsca do raczkowania. Nie martw się o mnie, synu. Rozgośćcie się. Obiad będzie gotowy za godzinę. Mama zadbała o wszystko. Lodówka była pełna jedzenia, również tego przeznaczonego specjalnie dla dzieci. Na kolację zaproponowała mi lekkie, dietetyczne potrawy, tłumacząc, że to najlepsze dla zdrowia syna. Jej troska była tak niespodziewana, że nie wytrzymałem i rozpłakałem się. Cicho, synu, cicho. Wiem, że jest ci ciężko. Samotne rodzicielstwo to niełatwa sprawa. Ja wychowywałam cię sama, bo twój ojciec odszedł, gdy miałeś kilka miesięcy. Ale damy sobie radę. Nie pozwolę, żebyście byli sami. Roczek mojego syna świętowaliśmy razem, ja, mama i on. Byliśmy rodziną. Gdy pewnego dnia zadzwonił dzwonek do drzwi, mama poszła otworzyć. Mamusiu, poznaj Katarzynę. Czy możemy zostać u ciebie na jakiś czas? Nie mam pieniędzy na wynajem. Usłyszałem głos swojej byłej żony. Zbladłem. Bałem się, że mama pozwoli jej wrócić, a mnie wyrzuci z mieszkania. Ale jej odpowiedź mnie zaskoczyła. Wynoś się stąd i zabierz ją ze sobą. Porzuciłaś swojego syna i męża. Nie ma tu dla ciebie miejsca. Myliłem się co do mamy. Okazała się kimś więcej niż matką. Była moją największą podporą. Mieszkaliśmy razem przez 6 lat, aż ponownie się ożeniłem. Na moim ślubie zajęła miejsce matki pana młodego, a teraz cieszy się na narodziny kolejnego wnuka.